What the Kurwa, blać, spierdalaj z tym do chuja, what the fuck? Panie! Ale po... Dobra, kurwa, to trzeba bym za hymn odpalić, czy co? <laughs> Ej, panie, kurwa. O, tylko trochę za mała na mnie, kurwa, mać, trzeba by ją poszerzyć, czy co, ma? Olera, ty, nie wchodzi. <laughs> Tylko nie da. Ja, widzicie, za duży mózg mam, za dużo myślę. Kurwa, nie wchodzi, nie? Ano. Jak tam?
Pogadajmy o tym, co znalazłeś u Lee.
Ona jest płaska jak... O Jezu, no kurwa, nie wyrobię. Obrzydliwa jest, jest płaska jak deska, z mordą kurwa, parchatą, taką kaczą. A co to za ryj jest?
Majster podkreślenie off podkreślenie tapet, tak jak muzułmanie.
Spuchnięty kurwa nos kartoflany, napuchnięta morda, co to kurwa jest za ryj? Tu, nie, no teraz musi to być ta. Yes!
A co teraz zbierasz jakieś inne orby?
No, róg Minotaura trzeci, ten między nogami. To nosi. Tak zwany kutas Minotaura. Byłam zakonnicą, ale uznałem, że fajnie jest się ruchać. Adblock. Pierdalej.
Głębi czułam, że Pan Bóg chce ode mnie czegoś więcej, że może.
Tiponik nie mam co robić z hajsem, to dam go tobie 37 zł i 48 groszy.
No i prawidłowo. I prawidłowo. Czyli wiesz, co robić z hajsem. Dać mi, a ja już będę wiedział, co z nim zrobić. Dokładnie. Wtedy... Czy jak tam szło? Rzecz się dziwna dzieje, gdy literkową zupę je. I Marta nawija jak szalona, mówi wciąż, mówi wciąż, Marta mówi, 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 mówi wciąż. <laughs> Jakoś tak to idzie, no nie pamiętam.
Gwiazdka.
What the fuck? Jesus, jaka przemoc. <laughs> Spróbowanie przemocy. <laughs> Dzień dobry, man. Co, na chwilę wywaliło, nie? Gównokomp tak zwany. Ej, what the fuck? Ale jajka mu się trzęsą, patrzcie. Widzicie? Jak jajka mu podskakuje, tak boing, boing, tak bounce taki jajkowy. Kurde, patrz.
Siko.
Patrz, jak ruch tamuje. No.
Co to było?
No trąbię, żeby wiesz, żeby wiedział, że jadę szybciej, nie? Bo to wiesz. Zajebiście. A pata za rękę. <laughs> Za rękę, za brzuch, za nogę. <laughs> Za kolano prawie, praktycznie. Ej. Dawaj. <laughs> Karuzela, ty, zajebiste. Bardzo konfliktowa. Próbuję rywalizować z tobą, w konflikt wchodzić. No, próbuję wejść ci na łeb. Podważa twój autorytet. Ale zwróćcie uwagę, co się stało w momencie, kiedy pojawił się Waratenga, czyli osoba, która w jej oczach jest lepsza. Zauważyłeś to? W moich oczach ona to jest czerwona flaga. Jak najdalej od niej. Jeśli chodzi o mnie, ale w jego oczach widzieliście, jaka raptem uległa się zrobiła? Rozumiesz, w jej oczach Waratenga to czad, bo on ma władzę, bo to jest jego Discord, bo jest popularny. No hajsy też za tym idą. I to jest jego społeczność, jego serwer. Więc ona tutaj już taki respekt czuje od razu tak jak mieliśmy. No nie, to tylko przyszedł Waratenga. Z buta, z buta, z buta, z buta, z buta twarz. Kopaj twarzą tak, rękami, kolanami. <laughs>
Co to za szczekanie?
Twoja stara.
<laughs> Co tu się odjebało? Patrz, Matrixa robi, kurwa, ty! W dupę mu strzelił, kurwa, człowieku, daj. Ty, co on odjebał?
Miałem przeczucie, jak widziałem sobowtóra Carrionera w Gliwicach.
Co on odjebał? Ty, co on mi rozjebany samochód przywiózł? Here's your car.
Sadlerowicz 127, ale tutaj jest więcej.
Ty, on jest kurwa chory? Ty, co ty mi przywiozłeś? Here's your car. Żarty?
XDDD.
Wychodziłem z klatki. Kurde, prawie potrącił.
Z twarz.
Szedłem z zakupami.
Gra na PS4.
Wiesz, kupiłem łososia, tak dalej.
W.
I nie ma u mnie windy żadnej, ale z drugiej windy wysiadło dwóch typa.
KŻP i PS4.
I kopali w twarzą tak. Rękami, kolanami. Nie? No z twarzy krwawiło mocno, ja wyłączam kamerkę.
Sub w klasie, bo się niektórzy przenieśli się do dwujęzycznej, a i tak jeszcze 2 lata w szkole.
<laughs> Pak podskoczył, ty! Dobre to było. Chociaż. Okej. Ten.
Mateusz Fajnkatpa.
Okej.
Eurodebile. Jak ja lubię to słowo. XD. No nieźle.
Pak wióry lecą.
XD. Ach ta Krystynka. Gdzie Kario utknie, tam wióry lecą.
Kurde. Ostatni raz wiesz, kiedy iskry tak szły?
Już się robi XD.
Jak byłem u twojej starej. Nie wiem, animowany por czy kurwa, o kurwa chęt, co to X-Videos jakiś? What the fuck? Czy wy Google, czy was popierdoliło? Czy wy to kurwa... <laughs> Czy wy widzieliście, co mi kurwa Google zaproponował? Zobaczmy. No panie! Tablica do obciągania jak talala! Sygnał je... O kurwa, patrz!
Widziałeś?
Jakiś pierdolnięty. Karetka zapierdala.
A to u mnie kurwa karetkę, czy co to słyszę?
Zatrzymywać szeroki uśmiech, ale musi ustąpić pierwszeństwa.
Ty! What the fuck? Ja myślę, że tu w filmie! Bo tu w filmie.
D. XD.
Później słyszę dalej. Później wiesz, trać będą. Gdzie moje suby? Kurwa! 170 subów. Gdzie są moje suby? 30 subów spierdoliło mi. No kurwa, cała klasa podstawowa mi wyjebała się. Ciri czarna, no już bez przesady.
Tania to taka wiedźmińska Afryka, która jest tam gdzieś hen za morzem.
<laughs> Co to się odjebało, ty?
God of War były czarne elfy.
Synek! Synek! Jaki jestem? Synek, kurwa! Jaki jestem, synek? Idealny! No siema. Ha? No tym razem białą mam. Ale nie zaleca się. Nie zaleca się, bo jest dużo cukru. A dzieciom po cukrze od Janie Pawla. Ale nie jestem dzieckiem! Więc mówię! To się lepiej to. Jest włączone? Ten. Co? Nie zaleca się!
A ja jak będę przy kasie, to kupię sobie Cyberpunka, a nie suba.
Zaraz bana dostaniesz za bluźnierstwo.
Aż muszę zobaczyć różnicę w cenie faciora, ślimaka i prosiaka.
<laughs> Jednym kopniakiem! <laughs> O, człowieku, ty.
Speak! Yes, the cult wants you dead.
Ty, ja...
They know you're here.
<laughs> Normalnie chyba Mazur ty tutaj grał, ty czaj, widział?
Bardzo mi się podobał, ustylowany, serio.
No bo napierdalasz karabin maszynowy, no to i kurwa oddechu brakuje do kurwy nędzy.
Kolejna walka Ferrari Bystrza. Bystrza dostał, tylko na co chcę zwrócić uwagę. Ferrari, bardzo zwróciłem uwagę, jak on wychodził.
Dobra, Mazur, przestań pierdolić, bo kurwa też oddechu brakuje, bo to napierdalasz karabin maszynowy, no to i kurwa oddechu brakuje, no i po chuj te reklamy wkładasz, jak te reklama
On zanim doszedł do ringu, on był cały spocony. Ja tutaj nie chcę nic osądzać, nie chcę nic sugerować. Nie wiem, czy na Fame MMA są badania antydopingowe.
nie ma żadnej monetyzacji, niby, że kurwa ty zarabiasz na swoich, nie na reklamach, tylko na swoim lubecie, a kurwa pierdalasz reklamy, niby to nie masz monetyzacji włączonej i kurwa masz monetyzację włączoną.
Nie wiem, jak to wygląda, te badania są chyba dosyć drogie. Ja mówię, to nie jest żadna moja, nie chcę sugerować, ale on był po prostu, chłopak jest młody, szczupły, nie ma tkanki tłuszczowej za dużo, a po prostu był tak spocony, jakby wyszedł z sauny.
I nie skończ pierdolić, bo ty pierdolisz teraz głupoty, co ty pierdolisz, że te walki, zjebać te walki, to pierdolisz, siedzisz na jakiejś kanapie, chuj cię to kogo obchodzi, to nikt nie słucha w ogóle, co to tam pierdoli, weź się sobie tam zamknij, weź to, kurwa, skończę ten film, to ty pierdolisz, to zrobiłeś pół godziny film, chuj kogo to obchodzi, to tam pierdolisz, kurwa, ale Marzu to.
Był taki nabuzowany, mega, mówię o Ferrari. Ferrari, przepraszam. Arek Roślik, Amadeusz Roślik, sorki. Że tak był po prostu masakrycznie naładowany energią. No i teraz jest pytanie, jak skąd ma tą energię? Czy to było tak, czy tak się faktycznie naładował, czy on taki jest, czy po prostu coś wziął? Bo taki być spoconym, taki naładowany energii przed walką i w trakcie walki naprawdę dawno nie widziałem. Ja oglądam te walki, ja nie widziałem czegoś takiego, żeby ktoś taki był. On już po prostu, on już powinien się zmęczyć już przed samą walką. A ja mówię,
Czy już wam mówiłem, że jesteście kurwa pały życiowy? Słuchaj, ja mam nóż, więc powiedz mi to w twarz. Czekaj, <laughs> nie mój rozmiar. Powiedz mi to w twarz! Pały życiowa. Powiedz mi to w twarz! Spójrz, jakie to jest smutne. Normalnie robi 40, 50, no powiedzmy 40, no 50 tysięcy. 38, 40, 36, 26. Tylko się skrosował z Sakiem Live. 150 prawie. To przecież wiadomo, że ci ludzie nie przyszli tu, żeby jego oglądać, tylko żeby Saka Live obejrzeć. Na chuj ty subskrybujesz, kurwa, jełop jeden z drugim, jak kurwa nie oglądasz, naprawdę. Babie w gotowanie nie ufam, nie dam do garnka dojść, bo kurwa weźmie, przypali, weźmie, nie wiem, przesoli, albo chuj wie co ona tam nasypie, żeby cię otruć, czy chuj wie co. Ja babie nawet w kuchni nie ufam. Baby są za głupie, żeby nawet do kuchni wpuszczać. Dla baby miotłę dasz, to będzie, pójdzie do piaskownicy, będzie piach zamiatać na lewo i prawo. I jednym z tych youtuberów, który Ole, wysrało typa, ty! No skaczemy w 5D.
Do którego wymiaru się udajemy?
W sumie już jesteśmy.
Który już mamy wymiar?
No już siódmy zaraz będzie.
1, 2, 3, 4, 5, szósty wymiar.
No to ty do szóstego, 69 można spróbować, co wy na to?
Jesteśmy w szóstym wymiarze. No skaczemy w 5D.
5D? Nie, nie, dalej, dalej.
W sumie już jesteśmy. No już siódmy zaraz będzie.
Damy radę chyba. No już patrz, no nieosiągalny już jest.
No to ty do szóstego, 69 można spróbować, co wy na to?
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. No osiem, ósmy wymiar, damy rady, no.
5D? Nie, nie, dalej, dalej. Damy radę chyba.
Z ósmego wymiaru jest ta, nie wiem, Paulina, czy jak ona tam się nazywa, Moskalik.
No już patrz, no nieosiągalny już jest. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy.
Nie, nie rób tego, nie rób tego.
Don't worry.
Nie rób tego.
It's gonna be fine.
Nie rób tego, stary.
Jaki chuj. Oj, kurde. A czemu? O Jezu. Wiley Bombochan. Bombchan. Ach yeah, he's a Bonkan by the super with our objective. So while the little girl kept in asking that while we're Bochan. Say what more and in the whole world. Your daughter sounds pretty damn girl.
Xnotis 753 nic o tym nie wiem.
Well, you see, she's not exactly my daughter.
Podpaklos.
Pretty, but she does like to call her a daddy, so. O kurwa, pedofil. Wyjebała. O kurwa.
Combo Breaker.
<laughs> Widziałeś to? Łocie w chuj. 14. Hito! Stendo! <laughs> O!
やりましたね。
Jasza! Kurwa! <laughs> Jesza!
どうされますか？
Chwyto, kurwa! Widziałeś, jak się gra, kurwa! Pierdolę, ale ich rozjebałem! <laughs> Jesza! Dejwo! High stakes.
お手柔らかに。
O cię w chuj, patrz. Splitto. Hit. O, nice. O kurwa! <laughs> Patrz, co się odjebało! <laughs> Nice! O jebany, też splita zrobi pewnie.
やりました。
Nie zrobił, patrz. O kurwa, patrz ile wygrałem! <laughs> O kurwa, ty patrz, odrobiłem jedną partią, odrobiłem to, co wszystko straciłem, ty.
どうされますか？どうされますか？ベッドをお願いします。
Eto. I to.
お手柔らかに。
O jebanu, o Blacku Jacku mam.
お強いです。
Jajo!
どうされますか？
Keep playing.
Y Starmagedon koniecznie gnój pochodzący od trzody chlewnej lol.
ベッド をお願いします。では、始めましょう。
Blacku Jacku, ty kurwa mać!
お強いです。
Da, podwójny blackjack, kurde panie, ty, dwa razy pod rząd, trzy razy na bank już nie będzie Blacku Jacku.
どうされますか？ベ ッドをお願いします。
Ale już można zwiększyć.
お手柔らかに。
O kurwa, trzy razy pod rząd Blacku Jacku! Ty, normalnie shota zrób! O.
And will rise with you as the new king.
Tak mało? Kurwa, koniu, o nie! O, kurwa nie! <laughs> Koniu, żyjesz? Uuu. Hey! Who's that handsome guy? 911? There's a handsome guy in my house. In my room. Oh wait. Cancel that. It's only me.
Is that my house up ahead? Looks sort of familiar. Smells like it should.
Stajni chyba idzie, czy co?
Wouldn't have believed it if I hadn't seen it.
Aha! Czekaj.
Beat all.
<laughs> Chyba go koń kopnie.
Here we are.
Wprowadziłem go w błąd chyba... A, i co? Chyba koń go kopnie.
Home sweet home.
Home sweet home.
Must be it. Looks kind of different.
Oj, chyba zaraz zarwie.
Oh well.
No,
There she is. My beautiful wife.
a ja.
I like
Prochank właśnie taki mam zamiar połączyć Tora z VPN i co tam jeszcze się da, żeby jak najwięcej rzeczy robić anonimowo.
<laughs> Wiedziałem.
Mówię również o donatach.
Wrong house, buddy.
Nie ten dom je łopie.
Law's gonna put you down for good.
<laughs> A to dobre, ale to kurwa dobre. What was Nani? What the fuck? How? <laughs> Nani? Nani? <laughs> Nani?
Ej! Co tu się odjebało? Co tu się odjebało, te? Mimo wszystko.
Prosi o marchewkę od rzeźnika.
The best hunters don't go in strong, they go in quiet. Cleanest kill's the one you never knew was there.
Gagal same.
Koniu!
Come again. Get in quick, folks, before I eat all these chops myself.
Whoa. Come on now, get moving, will you?
Koniu! Kurwa ma. <laughs> Ale gdyby jeszcze teraz tak nastrał, to by było. O kurwa! <laughs> Wykrakałem! Jebany!
Who's got mouths?
<laughs> Owca? Koza, kurwa. Cichaj tam! Chyba dostała się, męczy trochę, nie? Kulkę dostała. Jakaś inna owca. Koniu, srasz teraz mi na skórę. Ja tu idę, ty srasz. O, zdechła. Uff, dobrze, że sama zdechła, bo nie mógłbym patrzeć na to, jak się męczy.
O śmierć pikseli.
Nie mógłbym patrzeć, jak się męczy. Dobrze, że zdechła, zanim przyszedłem. Masakra.
Carrioner XDDDD jęczy, dobij ją.
Huh. Nie, no co ty. Ja nie mogę patrzeć na cierpienie. Kurwa, człowieku. <laughs> Good boy. Good boy. Dobra, piesku, kulka w łeb teraz. Przykro mi. Bywa. Shit happens. Po prostu czuły spust mam, no i wiesz, od piesku odkładałem broń, no i tak by paliło niechcący. Tak więc żegnaj, piesku. Dobry. Zaraz. Dobry pies. Dobry pies. Świadek? O ci kurwa tam świadek, ja ci kurwa tam plażę. Gdzie on jest, kurwa? Nie ma świadków! Kurwa.
Są nawet dwa szoty z tym.
O kurwa! La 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 la, nie ma, nie ma! O cię w chuj. O cię w chuj! To niedźwiedź był, kurwa!
Nie skończyłeś, że online?
Ja pierdolę.
Przecież nie gra online.
Fuck. Wystraszyłem. Dobrze nie zabił. Bez kitu się wystraszyłem, ty. Jebany.
Niespodzianka.
Ej, no bo kurwa, ja nie mogłem uciekać, ani broni zmienić.
A to przepraszam.
No już biegną, o, biedna babuleńka, o, biedulka, o, spierdalaj. Jej wina, powinna jeszcze mandat dostać. I policja nogi powinna przytrącić. O, akurat na miejscu, kurwa, dobrze. Powinni powysiadać z pałami, otłuc jej nogi i tyle, żeby więcej nie chodziła. Czemu mi pokazuje, że z babą? Oczekiwanie na kolejkę, czemu tam awatar baby jest? Co tu się odpierdala, ty, jakie bugi? Widzicie, jest mój awatar i awatar jakiejś baby. A ja z facetem gram. O, what the fuck? O, what?
Bo to trans, haha.
Patrz, co się odjebało przed chwilą. Ty, patrz, co się odjebało przed chwilą. <laughs> O kurwa, ty, szota.
Awatar według jego dna jest.
What the fuck, ty, nic nie położyłem nawet i patrz ile punktów, tak o, z miejsca.
To niezłe bugi.
What happened to you?
Duś się. Dobra, daj lekarstwo.
Here.
Masz.
Zmarnować tyle kodów mięsa, które ktoś tak starannie pisał.
<laughs>
Come on. Yep.
Teraz możesz go zrugać. Po co go leczysz, skoro zabijesz?
Daję mu fałszywą nadzieję, <laughs> że będzie żyć.
Zruchać.
Rest in pieces.
O!
Great.
A, już daj gagu. Ty, akurat jak...
8 miesięcy zjęło mi serce mniej niż 3.
No. Ty... <laughs> Akurat te takie jak jest u mnie subskrypcja, takie wum, to akurat był ten dźwięk jak wybuch był.
No. Ja mam swoją ulubioną, która mnie uczyła.
Patrzcie.
Patrz.
Zresztą fajnie się minęłyśmy, bo jak ja zaczynałam na praktykach, to ona miała pierwszy taki rok stażu.
XDDD. XDD.
Więc tak trochę mamy. No w ogóle co za lebioda, co nie? Jak on się wjebał w to?
Ej, umarł.
Lul. Lul.
To ja tutaj... Ech, żywy był potrzebny.
Wyjebane jajca.
Ech. Cholera, gnój, no, przez niego straciłem.
Wy się cieszcie, że nie strzyga was nożami myśliwskimi takimi jak Karioma.
Ja chcę strzelić z mojej broni. Dawaj, ja strzelę. Dawaj, ja z mojej broni chcę.
Kurwa, Golos.
I got it,
Naprawdę, kurwa, jak Boga kocham.
Bo nie istnieje.
Pozostawić, kurwa. Ja wiem, czekaj, Golol, ja wiem, że kurwa moja matka miała krzyż pański, kurwa, w moim ubraniu, bo kurwa moja rodzina nie jest kurwa jakoś wybitnie idealna, kurwa,
Ej, to...
Nie jest.
jacyś tam uzależnienie od kurwa narkotyków i tak dalej.
O, nie!
Jedynie kurwa stroniłem od tych kurwa narkotyków, nie brałem.
Same ćpuny!
Znaczy czasami się blanka zdarzało zajarać, ale kurwa naprawdę kurwa stroniłem od tego, stronię nadal, tak?
Wiem. Czekaj, ale to jest dobre. Zastygnij z papierem.
Jaki smutno!
Nie jaram marihuany.
A kurwa, ty jaki żałosny! O. Się wypierdolił.
Surfing.
Piesku. O Jezus Maria, niechcący. Okay, boy?
Hashtag zamknij mordę, to będzie słychać. Kario 2019, jestem pełnoletni.
O kurwa.
Hashtag zamknij mordę, bo ci wyjebie.
Widmo! Widmo pociąg. Ciapung widmo.